Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem DK. To jest, to jest pierwszy odcinek mojego pierwszego let's playa. Jest to gra Tony Hawk American Westland. Zamierzam właśnie nagrywać takie let's playe. No więc gra Tony Hawk ma trzy tryby gry. Fabularny, klasyczny i amatorski wynik, czyli no jeździmy jak chcemy. O, tu nam się włączyło takie demo, które jak nic nie robimy, to się włącza. Właśnie. Yy, no cóż, no... Chyba zaczynamy grę. Nie ma co ubijać w bawełnę. Będziemy grać właśnie w tryb fabularny. Yy. Nie wiem, czy sobie wziąć chory, bo to taki trudny trochę. Yy. Weźmiemy chyba normalny. Dobra, ja będę teraz cicho. Tak i tu, tu mamy możliwość wyboru pustaci Jest ich pięć właśnie, jak widać Ja myślę, że wybiorę sobie Tego kolesia, bo fajne buty ma, a potem nie chce mi się zmieniać za bardzo nie włączam napisów. Tu jednak ogólnie chodzi o to, że koleś przyjeżdża do Hollywood, żeby uciekał po prostu z domu. Ta laska, która tam ją spotkał, to ona ma pracować w jakichś tam filmach. Nie wiem czy. Aha, nie. On, ona chce być aktorką, coś takiego. Zaraz go napadają i zabierają mu wszystkie rzeczy.

Dobra No to na początek zmieniłem fryzurę hmm. hmm. włosy Wiele włosy mamy, kasę z nie Zawsze wybierałem sobie <coughs> y Some of my best work, I think.

nie, mm, yeah. to, to jest fajne dowody. Yeah, zobaczymy, czy jest coś lepszego. takie nie. To jest ciekawe. Dobierzemy <coughs> sobie mojtki czyli spodnie po prostu no. ciasne jeansy nie bojówki krótkie bojówki shorty w... no. takie fajne spodnie były jeansy o nie będą te Nie wiem dlaczego, ale czasami nie ma napisów. Aha, wiem, bo nie ma w tych filmach. A zaraz to poprawię.

Nie wiem, nie wiem ile nagrywa, więc teraz zakończę nagrywanie i zobaczę, czy mam jeszcze chwilę czasu. Dobrze, wracamy. Mam jeszcze chwilę czasu. Eeeh, US, pierwszy college, a nie to. Pogadajmy się. Chi jest ten ciekawy dziecko, który mi wziął? O, Mindy. Tak, ona jest ciekawa. Widziałeś, że miałeś skater. Twojego skillu są całkiem busty. I'll show you some moves if you introduce me to her. Yeah? Like what? The caveman. Switch to walk and get back on your board. Try it out a few times. <coughs> Robimy pierwszy butyka, czyli. Yeah. Why you talking home? Green how's that going to help me? You can use it to bust some sick lines. Here, check this out. Switch to walk and then grind again. Now you try it, Mm-hmm. Actually, Mommy's coaching you to skoczyć of green dogs. So, yeah, uh, will she. you introduce me to Mindy? Alright, follow me. Follow me, girl. you like you to meet Ian? <laughs> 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 call a He ran away. What a wimp. Guess he's bashful around the ladies. That's funny. Usually, guys don't run away from me until after we've gone on a first date. <laughs> hey, listen. If you want to increase your skating stats, all the skate shops in LA offer sponsor challenges daily. If you complete them before midnight, your stats will increase. Each day, there's a new challenge, and every shop has its own sponsors. I'm heading there now. Oh, if you don't know where the 118 board shop is, try using your compass. I'll see you there. Woo! Uh -huh. <laughs> Mam pierwszy, jakby trick zapamiętany, chyba tak. to tak Ta babka mówiła, że tu mamy taką tablicę z trikami Tylko jak do niej podejść? Chwila Czy mogę? Mogę już wykonywać? Czy nie mogę? Hmm. No, na razie. there are skate shops all around Los Angeles that offer sponsored challenges The fastest way to improve your skating abilities is to do as many challenges as possible. Each skate shop offers one challenge a day window offering a different challenge. For one thing you can't enter the major skate competitions here unless you're sponsored like the Tony Hawk and Jam coming up in a few days. You can't enter unless you complete a few sponsored challenges at the local skate shop. You to more of the local Aha, To teraz możemy. Tak jest. K czyli cztery. Dobra. Y wszystkie tam trzeba. Chyba wszystkie. A to nie jest. <tudny> Trudne. Dobra, akceptuj. akceptuj. Dobra. Tam było chyba. Grim przez dwie sekundy. Oli na 5 tego Jakieś combo e, Co to Kiedy pojawia się jaka on telefon na zewnątrz stronę i wie że... Wybrzy, że się ze mną kluczki Ukończone mm. już? I was That guy rips. No, oh, no. He's about to go pro, but he blew out his name. Yo, Mindy, what up? Who's the far boy? He's new in town and he's looking to pick up some new moves. You think you can help him out? I might. Can you do a kickflip? Come on, man. Of course I can do a kick. Cool. I'll teach you. But first, pull a gnarly kickflip over. Oh, wow. wow. You think you... If he does, he's got guts. Hoofleck has some pretty birds let me green o, nie, się, Aha, nie. Się. oh yeah that was you Aha, uh-huh yeah not make too much no no you that one i'm sorry all right way to take care of that Hoofleck tool Man, he sucked in pearl harbor all right it's time to take your skating to the next level it's real one. Mm -hmm. Now it's time to practice your manual back, manual to the mm -hmm. dobra. Cool. Now, meet me over by the dog and cello. i got a. Ah, dobra. Ale myślę, że to to będzie na tyle. Kolejny odcinek pojawi się prawdopodobnie jutro. Odcinki będę wrzucał codziennie chyba. Ale to jeszcze się zobaczy. No to komentujcie, subskrybujcie. Dzięki za obejrzenie i do następnego razu.